Dobry wieczór. Sądzę, że rozegraliśmy dobre spotkanie wyjazdowe. Podobne spotkanie rozegraliśmy również na wyjeździe w Poznaniu. Chciałbym, żeby ten zespół jeszcze bardziej uwierzył w siebie, że na wyjazdach też można wygrywać. No i myślę, że stworzyliśmy i z jednej, i z drugiej strony kilka dobrych sytuacji. Było dobre tempo. Myślę, że dla kibiców było, było to dobre spotkanie. Dziękuję.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje za zasłużone zwycięstwo. Myślę, że przede wszystkim zabrakło nam w dzisiejszym meczu czysto piłkarskich argumentów, żeby Wisłę pokonać. Byli lepsi w każdym aspekcie e, piłkarskiego rzemiosła. Zasłużenie e, wywożąc ze Szczecina trzy punkty. Nie mieliśmy żadnych argumentów, tak jak powiedziałem, żeby, żeby sobie nawet stworzyć sytuację. Nic nam się nie układało od początku tego meczu. E, Wisła opanowała środek boiska i dyktowała warunki. Próbowaliśmy zmian, ale, ale na niewiele to się akurat w dzisiejszym dniu zdało. Nie jest nic przyjemnego przegrać u siebie. Nie jest ujmą przegrać z Wisłą Kraków, ale, ale po dobrym starcie do, do sezonu oczywiście liczyliśmy na więcej. Cóż, trzeba tę porażkę przetrawić. Myślę, że to jest taki coś bolesnego. To, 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 to trener przeżywa samotności porażki i zastanawia się nad tym, jakie błędy popełnił, co powinniśmy zrobić lepiej i dlaczego ten mecz wyglądał tak, jak wyglądał. Ale reasumując i, i tak podsumowując to, to spotkanie, myślę, że środek pola zadecydował. Liczyłem na Matrasa i Dąbrowskiego, że e, środek przynajmniej będą na tyle silni i mocni, że potrafią zneutralizować e, zawodników Wisły. Okazało się, że, że tak nie było, także nie, oczywiście nie, nie tylko oni są winni tej porażki, bo nie wiem, czy, czy jestem w stanie kogokolwiek z naszego zespołu po dzisiejszym meczu wyróżnić. Radek puścił trzy bramki, ale też kilka sytuacji wybronił. Hubert Matynia zadebiutował, nie najlepszy debiut, bo przegranym meczu, ale myślę, że też w tym meczu nie, nie przepadł. Niczym się specjalnym nie wyróżnił, ale też nie przepadł. To takie dwie osoby, które można by było w jakimkolwiek stopniu za to spotkanie wyróżnić. Rafał Murawski jeszcze się stara, ale nic, po prostu nic dzisiaj się nam nie, nie układało. Dziękuję.